Jesteśmy w gminie Przykona, a tutaj odbywają się, znaczy zaraz zaczną się Mistrzostwa Świata w udawaniu gry w piłkę. szesnaście starannie wyselekcjonowanych drużyn tu wystąpi, nieprzeciętnych. I zazwyczaj jest tak, że na Mistrzostwach Świata to występują drużyny, które ponad tą przeciętność się wybijają tak jakoś w górę. A tutaj założenie jest takie, że te zespoły no, wybijają się no, poniżej tej przeciętnej. Mówiąc wprost, no, które kaleczą piłkę nożną. No. A, same kalafiory tu zagrają. Są trzy nagrody. Jest nagroda za miejsce pierwsze, za miejsce ostatnie. Jest nagroda za miejsce siódme, bo tak sobie wymyśliliśmy rok temu, że trzeba jakieś miejsce wyznaczyć, które jest najtrudniejsze do zdobycia. Bo pierwsze to wszystko jest oczywiste, żeby zająć pierwsze, musisz wszystkie mecze wygrać, żeby zająć ostatnie, musisz wszystkie przegrać, a żeby zająć siódme miejsce, to musisz się nakombinować. No i rok temu miejscem najważniejszym było dziewiąte, teraz miejsce siódme. Dlaczego? Bo tak.
Dwóch sędziów, z którymi się dogadasz, kiedy masz...
A ja nie wierzę, że zaczniemy o czasie. Wszyscy przyjechali?
Yy, Teleszyna jest, P K S jest, naprzód jest, za- zapchaj dziura. Nie wiem jak zapchaj dziura.
Jest, no jest, czterdzieści osób jest chyba do gry.
Ale czterdzieści osób. Myślę, że wystarczy.
Zapchaj Dziura to drużyna złożona z kibiców.
Yy, więc yy, dogadasz się z sędziami, w którym momencie wchodzisz na boisko, którego zmieniasz.
Można było się zgłosić i zagrać w tym turnieju. I podobno czterdzieści osób się zgłosiło.
W Forbecie mamy kursy na zwycięzców grup, na zwycięzcę całego e, turnieju i na pojedyncze mecze tych pierwszych kolejek, no bo potem nie wiadomo, kto z kim będzie grał, nie? No to też ciężko by było określić.
O, poszło! A, zaczęło się fantastycznie. Taki ma być ten turniej.
Wybij to, Piotrek, wybij! Wybij!
Nie, no jest trochę ludzi. Rzeczywiście nie spodziewałem się, że przyjadą. Że aż tyle, ale miłe. Oj, ale tutaj ploty były.
No na razie Krzysztof Piątek się nie sprawdza.
Panie sędzią!
Ręka!
Jest pierwsza interwencja. Rainer, nie wpuszczę cię do bramki.
Zapchaj Dziura strzeliła pierwszego gola, no ja bym na to wcześniej nie stawiał. Pachnie sensacją. No, ja miałem przecieki, że zrobią flagę, ale nie spodziewałem się, że taką dużą. Ja myślałem, że to jest takie malutkie. No mówili, żebym do zdjęcia stanął, a ta flaga taka duża się okazała.
Tak się bawi,
Żadnego browara nie mają nawet.
Dziura!
Tak się bawią.
Powitać.
L Z S Chrząstawa dzisiaj wystąpi w osłabionym składzie, nie ma prezesa Kwaśniaka, ale dostałem maila od prezesa, że on chciał być, ale nie może, bardzo przeprasza wszystkich wielbicieli, ale z powodów zdrowotnych dostał skierowanie do sanatorium, tak?
Nie ma.
Tak. I w ramach dowodu w ogóle w tym mailu dostałem e, skan tego skierowania.
Miłość.
Prezes Kwaśniak wysłał mi potwierdzenie, że został skierowany do sanatorium Szczawno-Zdrój?
Potwierdzenie. Szanowny.
Szczawno-Zdrój, tak.
Dzwonił dzisiaj, kazał kibicować, pozdrowić każdego.
To piwo jest? No nie wiem. No ja się wziąłem za rozrysowywanie linii i podobno zrobiłem boiska za małe i mówią, że linie są krzywe. Nie wiem. Ja tam jestem zadowolony. Pierwszy raz to zrobiłem w życiu. Jak na pierwszy raz uważam, że mi wyszło bardzo dobrze.
Pan często przegapia bramki.
Orzeł wygrał trzy do dwóch z Piaskiem Potworów. Oni mieli zająć ostatnie miejsce. To jest najgorsza drużyna i oni wygrali pierwszy mecz.
No nie wyszło nam, nie wyszło nam. Będziemy się starać dalej.
Wybraliśmy się do Przykony, żeby wręczyć puchary z okazji Ekstraklasy, w której grają e, trzy drużyny e, biorące udział w e, tych rozgrywkach. Zaszczytne pierwsze miejsce od końca do Ekstraklasy. Brawo za wicemistrzostwo do Ekstraklasy, prezesie.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Pozdrowienia dla wszystkich, którzy stawiali przeciwko nam. <laughs> Mam nadzieję, że te pieniądze zarobione wydacie <laughs> jakoś z głową.
Gratuluję Coco Jumbo. Patrz, oni już ledwo oddychają.
Prezenty dostałem jakieś i teraz jestem najmodniej ubrany na całym obiekcie. Dostałem czapkę od Tartaka Klamry i koszulkę od Januszy Futbolu Kraków. Rzeczywiście mówili, że ma zagrać jakiś zawodnik piętnastoletni, ale to nie, gdzie indziej. A ten to może nie mieć piętnastu lat, nie? A on dobry jest?
Bardzo są emocje, bardzo dobre, jak, jak takie są emocje jak polskiej drużyny w pucharach, czyli bardzo dobre.
Tu jest ostatni mecz grupy A. Jeżeli w tym spotkaniu padnie remis, to podobno trzy drużyny mają taką samą liczbę punktów i taką, taki sam stosunek bramek. I pytanie, co robić? I nikt nie wie, co robić. Organizatorzy nie wiedzą, co robić. Tu nie może być remisu, no. Udało się, nie ma remisu. Nie ma kwestii spornej. Orzeł Bydgoszcz wygrywa, kurde. Ja nie wiem, co się dzieje. To nie jest normalny turniej. Orzeł Bydgoszcz wychodzi z grupy i to pewnie z pierwszego miejsca. Nie, ale co? Orzeł Bydgoszcz... Ej, awansowaliście do pierwszej czwórki?
Tak.
Tak jest.
Orzeł Bydgoszcz, awans... Orzeł Bydgoszcz awansował do pierwszej czwórki.
Prezes ci powiedział, że przyjechaliśmy po, po zwycięstwo.
Po zwycięstwo tylko. Bezkompromisowo.
Najważniejsze, żeby się nie odwodnić, a reszta już pójdzie.
Nie no, tym samym składem graliście, co przepierdzieliliście zero trzydzieści cztery w pucharze?
Tak, tak, z wyjątkami, no młodzi doszli.
Grałeś? Grałeś w pucharze?
Oczywiście.
Grałeś?
A czy Wiesz co, prezes, prezes dzisiaj nie gra, o, tak ci powiem.
Grałeś?
Tak, ja wzmocniłem drużynę, bo- Zagrał.
Ty, nie, ty dzisiaj nie tak. A w pucharze grał, tak.
I strzelił
Strze- samobójcą strzeliłeś.
Ten, ten pociąg do futbolu tak wyrósł, że, że emocje mi spadły.
Jak wyrósł? Zawsze taki byłem duży.
No ale to było dawno.
Dawniej, jak miałem pięć lat, no. Teraz już od dawna.
Także rosną, generalnie rosną, także naprawdę już na nogach się trzymam.
Emocje rosną współmiernie do mojego penisa, który opada.
A co ci opada penis?
Penisa, nie tylko penisa. To jest... Ale teraz będzie mecz.
Pilnujcie już go!
Jedno! Już go! Kasuj! Kurwa mać. Co to jest za... Tak, ale... No i ten orzeł nie awansował do finału. To tam z ambasadorem. Głowa go boli.
Jestem miłym, uczciwym, romantycznym, nieśmiałym człowiekiem i kolega tutaj z Wrocławia może zaświadczyć, że jestem romantyk pełną duszą, żeby nie było żadnych tych.
Romantyk.
Odlew! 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 La la la! La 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 la!
Ten puchar do nas należy, nie damy go nikomu, nikomu. Ten puchar do nas należy.
Te barwy każdy zna!
No i co się okazało, że zwycięzcą jest drużyna, która wczoraj na rozgrzewce dała siebie wszystko. <laughs> Tartak Klamry. Wczoraj najlepsi, dzisiaj najlepsi. Co, no pozazdrościć. Zapomniałem, ale te wszystkie, te wszystkie mecze o konkretne pozycje to mają swoje nazwy. Kurde, zapomniałem, a sam te nazwy nadałem. I teraz zespół Futrol gra o miejsce któreś tam i mecz się nazywa...
Tak. Mecz o psi chuj. I podchodzimy do niego z pełną stanowczością i na poważnie. Misiek! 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 Zaczynamy wręczanie od antynagrody, czyli dla drużyny, która nie zrozumiała idei turnieju i postanowiła zająć pierwsze miejsce, czyli Tartak Klamry! Wielkie ból dla nich! Ten pas jest wasz na pamiątkę. Na pamiątkę, no. To, to wam się będzie śniło po nocach, gratuluję. Dla szesnastego miejsca P K S Orzeł Dziadowice, wielkie brawa! The most handsome man here, Hans, this is your... I teraz... Show your tits. Tak jest! Dziękuję!
Ja bym jeszcze zrobił takie zawody kiedyś. Tak mi się wydaje. A ludzie będą chcieli przyjechać, to to robimy. No. Dziękuję wszystkim za, za to, że przyjechali. No. Bo nie spodziewałem się, że aż tyle ludzi tu zawita. Dziękuję.